I to wszystko, co przeżyłam, naprawdę wam powiem. Tutaj teraz padło pytanie, skąd się wzięło moje zainteresowanie sztuką, tańcem, wszystkim. Mianowicie ja miałam rodziców, rodziców, którzy dla mnie byli autorytetem i najwięcej mnie nauczyli. Mój ojciec miał zdolności plastyczne, ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Monachium i malował piękne obrazy, portrety. Często jemu przy tym tu towarzyszyłam jako model. Musiałam siedzieć bez ruchu i malował, patrząc na mój, moją figurę, gest, malował obrazy. Oprócz tego mój ojciec bardzo chciał, marzył, że jak ja dorosnę, żebym została słynną polską malarką. No jakoś to się tak nie stało. Czasy później pokieraszowały wszystkie plany i zostałam właśnie nie malarką w sensie na płótnie, ale malarką ruchu, tańca, to, to co właśnie w tej chwili robię. Z jakiejś okazji było, to kupowała mi piękny jakiś strój ludowy. Na przykład miałam strój krakowski. W tym stroju krakowskim, jak jechaliśmy do kościoła, zabierała mnie do kościoła w tym stroju krakowskim. Jechaliśmy do znajomych na jakieś przyjęcie, spotkanie, też jechałam w tym stroju krakowskim. Czyli moja mama uważała, że ten strój jest taki właśnie bardzo reprezentacyjny i zawsze mnie zabierała w tym stroju. Jak podrosłam, nowy strój krakowski miałam i inne jeszcze też. Czyli miała tendencję do ubierania mnie na ludowo. No i ci goście opowiadali różne rzeczy, że byli w mieście, byli w teatrze, widzieli tam sztukę, jaką grali aktorzy, byli na balecie, widzieli, jak na puentach tańczyły dziewczyny i chłopcy. Opowiadali to, co tam widzieli. Ja tak pod tym fortepianem siedziałam i tak sobie myślałam, Boże, żebym ja tak mogła być też taką artystką, żebym ja tak mogła tańczyć w balecie. I to już wtedy zaszczepiły we mnie tą chęć, żebym ja te rzeczy poznała. W ten sposób, a potem jeszcze co, ci państwo puszczali takie były y, urządzenia, nie jak teraz, tylko taką tubą, taki magnetofon z tubą ogromną, gramofony i patefony i to puszczali płyty i do tego tańczyli tymi parami. Też dopatrzyłam, jak to wygląda i bardzo się chciałam tego nauczyć. Problemów, które ja miałam jako dziecko. Ja miałam z ojcem kontakt tylko osiem lat, z mamą jedenaście. I powiem teraz króciutko. Jak byliśmy w tych Miłoszewiczach, to w trzydziestym dziewiątym roku wybuchła wojna.
Mieliśmy radio. Przez te radio zaczęły się sygnały. Uwaga, uwaga! Niemcy przekroczyli granicę polską. Mamy wojnę. Będą alarmy, będą pobory do wojska. To były takie ogłoszenia. I rzeczywiście były te pobory. I mój ojciec, ponieważ już był w rezerwie, natychmiast się zgłosił do wojska. Mało z tego, przyjechał, powiedział, muszę jechać na front. A mama mówi, no dobrze, a gdzie masz mundur? Nie umiał wejść, bo jak był potem już na urlopie, na, na, na tym, prawda, rezerwie, to przytył. Mama potem wstawiała kliny, wszystko, żeby szybko ten mundur ubrał. I on się ubrał w ten mundur i zaraz po zgłoszeniu się do sztabu tam objął pułk szóstej artylerii lekkiej. I ja zostaniesz, o godzinie piątej są zajęcia po południu, to przyjdziesz na zajęcia baletowe. No ja zostałam, ale nic nie powiedziałam mamie, bo to nagle się stało. I zostałam. A moja mama wróciła z tej kopalni, córki nie ma, inne dzieci przyszły, zmartwiona była strasznie. Przyszła biedna, zmartwiona, a szkoła była trzy kilometry dalej. Przyszła po mnie do tej szkoły, pyta, czy tu jest córka. Nauczycielka mówi, tak, na ognisku baletowym. A on mówi, co, na ognisku baletowym? No i przyszła, co ty robisz? Ja mówię, mamo, ty mogłam się nauczyć tańczyć. On zapisałem się. Jak się mama zdenerwowała na mnie, to tak mi powiedziała. Wiesz co, wstydziłabyś się. Ojciec siedzi w niewoli niemieckiej. Matkę za to, że był wojskowym, wywieźli tutaj na Ural. A tobie się ruskich tańców zachciewa. Tak krzyczała na mnie. Z jakiejś okazji było, to kupowała mi piękny jakiś strój ludowy. Na przykład miałam strój krakowski. W tym stroju krakowskim, jak jechaliśmy do kościoła, zabierała mnie do kościoła w tym stroju krakowskim. Jechaliśmy do znajomych na jakieś przyjęcie, spotkanie, też jechałam w tym stroju krakowskim. Czyli moja mama uważała, że ten strój jest taki właśnie bardzo reprezentacyjny i zawsze mnie zabierała w tym stroju. Jak podrosłam, nowy strój krakowski miałam i inne jeszcze też. Czyli miała tendencję do ubierania mnie na ludowo. To